So many things to tell her, but how to make her see the truth about my past? Impossible. She'd turn away from me.
He's holding back, he's hiding, but what I can't decide. Why won't he be the king I know he is, the king I see inside?
Nothing ever comes to me, yeah, in a steady stream. But you gotta keep on going. You gotta live that dream. I know I ain't supposed to feel it, but oh, how it feels. Nothing ever comes to me, yeah, in a steady stream. But you gotta keep on going. You gotta live that dream. I know I ain't supposed to feel it, but oh, how it feels. Instead of letting it go, I let it stay.
Dobra, słuchajcie, reszcie pozwolę wyschnąć samej. I uwaga, uwaga. Teraz zobaczycie, jak wyglądają te brwi, które hop, sobie robię w domu i podczas kwarantanny. To jest po prostu, słuchajcie, idealne. Także to jest mój taki tip na kwarantannę. Hops! No i co lepiej, nie? Widzieliście przed chwilką, jakie ja miałam jasne brwi. Ja mam takie naturalne brwi. Także no nie wygląda to zbyt dobrze. I słuchajcie, na co dzień się nie maluję, jak siedzimy w domu, wiadomo, ale dzisiaj specjalnie dla Was to zrobię i od razu Wam pokażę, jakich kosmetyków używam.
Zobaczyć, jak maluję ten. Chciałam wypróbować, słuchajcie, chciałam wypróbować nową gąbeczkę. To jest gąbeczka po prostu, którą kupiłam gdzieś tam w Rossmannie chyba, jak się nie mylę. I zobaczę, jak się sprawdza, bo do tej pory miałam tylko i wyłącznie Beauty Blender. <laughs> Co? To jest moja dłoń? Zobaczcie, zobaczcie, to jest moja dłoń. Boże, jakie gigantyczne rozmiary. Ciekawe, jak będzie się pracować. Zobaczymy. Jeśli chodzi o bazę, no to wiadomo, krem na buźce mam i mam z Anastazji taki olejek i go sobie stosuję, a dzisiaj nałożę podkład z Maka. I to jest taki podkładzik w kolorku NC30. Słuchajcie, ja nie jestem <laughs> odpowiednią osobą, aby Wam pokazać, jak się malować, więc tego na pewno nie zrobię. Po prostu pokażę Wam taki mój... Ale dziwnie! Taki mój makijaż, jaki ja wykonuję. Ale dziwnie. Taka duża jest ta gąbka. No nie wiem. Jeśli chodzi o, słuchajcie, ten podkład, to mogę Wam go doradzić, jeżeli nie macie jakichś super jakby super wyprysków i tak dalej. On dość naturalnie wygląda, słuchajcie, na skórze. Zaraz Wam pokażę, jak zamknęłam się, bo Ramon tak gada przez telefon, że wszystko słychać. I zaraz Wam pokażę, o co mi chodzi. Poczekajcie. Zobaczcie. Ja mam teraz strasznie problemy ze skórą. Wiem, w czym to jest spowodowane. Przede wszystkim hormony i stres. I zobaczcie, za każdym razem jak ja mam stres, to wychodzą mi takie plamy. To nie są wypryski, to są takie plamy. Nie wiem, na pewno je, słuchajcie, widać. I teraz popatrzcie, właśnie dlatego używam podkładu takiego delikatnego, ponieważ on niweluje te plamy i tak nie widać ich, zobaczcie, a nie widać, że macie podkład. Na co dzień tego nie mam, no ale niestety teraz jest taka sytuacja, jak wiecie, mieliśmy się przeprowadzać i właśnie chciałam to troszkę nawiązać do tego, że nie przeprowadzamy się, słuchajcie, bo niestety nie ma jak w tym momencie. Już teraz wiemy, słuchajcie, że nie... Ach, miałam pokazać, tu też korektor z Maka. Że nie przeprowadzimy się na pewno. Powodów jest kilka w zasadzie, ale powiem wam szczerze, ja nawet bałabym się przeprowadzić się teraz właśnie, takie nieznane środowisko i tak dalej, do nowego miejsca w tak trudnym czasie, więc Postanowiliśmy troszkę zaczekać z przeprowadzką niestety, albo stety. No ale to prędzej czy później na pewno nastąpi, chociaż powiem Wam szczerze, że się tak przyzwyczaiłam tutaj do tego miejsca, że będzie mi dość trudno. Do miejsca jak do miejsca. Ja się, słuchajcie, do miejsca nie przywiązuję jak do ludzi. Niestety. Więc tak właśnie wygląda. Bronzer, jakiego w tym momencie używam, słuchajcie, to jest z Benefitu ten Hoola. Wszystkim znany, lubiany, mam nadzieję, bo... Znaczy, no ja lubię. I powiem Wam szczerze, że to jest chyba pierwszy bronzer, jaki w ogóle miałam. No, oczywiście nie ten, nie to opakowanie, to już jest nowe, ale to jest, jak macie, to wiecie, że to się po prostu nigdy nie kończy i w pewnym momencie to... Wydaje mi się, że ja tego nie skończyłam nigdy, że ja to po prostu wyrzuciłam, bo no wiadomo, takie rzeczy też są w stanie przeterminować się, więc tak też było pewnie. Bardzo mam dużo pytań o tą paletkę z Anastazji, słuchajcie, jestem w ogóle przepiękna jest, jestem w niej zakochana nadal. Ja tutaj sobie używam dwóch, pozwolę sobie użyć dwóch rozświetlaczy, tutaj tego takiego ciemniejszego, brązującego, słuchajcie. O, i tego Powera, to jest w ogóle jakaś magia, co to robi. No jak zwykle tutaj nie będzie widać, ale uwierzcie mi, no takie słabe światło, zaraz Wam pokażę w lepszym świetle. Ok. Dobra. Makijaż gotowy. To jest taki domowy, delikatny makijaż. Powiedzmy. Jeszcze, żeby to wszystko dopełnić, słuchajcie, to ja sobie wybiorę jakiś perfum. No i padło na Lancome. Cyk, cyk, cyk. Uwielbiam ten zapach. Zresztą jak wszystkie. Zobaczcie, jakie cudowności dostałam z Happiness Boutique. W ogóle jak przepięknie to jest opakowane. I otwieram i Wam pokażę. Przy zakupie takiej biżuterii oni sadzą, słuchajcie, jedno drzewo. Zobaczcie, jak to jest przepięknie wydane. Nawet nie wiem pojęcia, jak Wam tutaj <laughs> pokazać, jakie to są piękne cudowności. I na takie cudowności na hasło KasiaHaagen macie 10% zniżki przy zakupie za powyżej 29 euro. Ale powiem Wam szczerze, to są moim zdaniem idealne prezenty na na przykład zbliżający się Dzień Mamy. Przepięknie to wygląda, powiem Wam szczerze. Ja tutaj wybrałam sobie takie serduszko. Wydaje mi się, że będzie pięknie się prezentować. Ale i to, nawet powiem Wam szczerze, chyba to bardziej mi się podoba. Przepięknie jest to wydane. Zapraszam oczywiście Was na mojego Instagrama, jeżeli Was jeszcze tam nie ma. I wszystkie informacje oczywiście macie w opisie poniżej. Także założę jeden, zobaczę, jak to będzie wyglądać. Słuchajcie, jeśli chodzi o te łańcuszki, to one prezentują się znakomicie nie tylko do eleganckich ciuchów, ale zobaczcie, jak fajnie wyglądają nawet no, takiej bluzy dresowej. No, mi się mega podoba. Naprawdę. Jak sądzicie? Wam z bliska pokażę. Tutaj jest przepiękny. Naprawdę mi się podoba. Tak się prezentuje mój nowy dresik. I jestem w nim zakochana. Po prostu cudo ten dres jest. Na pewno zamówię sobie jeszcze jeden w innym kolorze. I uwaga, uwaga! Teraz jest najlepsze. Gdzie ja idę? Tak wyszykowana? Do paczkomatu! <laughs> Słuchajcie, mam nadzieję, że taki na luzie film Wam się też podoba, jak ja się szykuję. Dajcie znać. A ja teraz idę pokazać Wam, jak się prezentuje tutaj cała. Tylko jak zwykle nie ma jak, bo jest za ciemno. Tak się prezentuje ten dresik. Jest po prostu cudowny. Na pewno zakupię więcej. Także. A my już tutaj jesteśmy i wracamy do Was. Wczoraj przyszły do nas sprzęty, także wszystko jest tak, jak powinno. Także mam jak robić i wstawiać przede wszystkim filmy. Także zabieram się za nagrywanie i widzimy się niedługo. Pa!